Specjalnie dla Trójmiejskiego Centrum Okien by VENSKA wróciłem ze Skandynawii z naszym wspaniałym autem, który jest naszą wizytówką montażu i serwisu. Każdy z nas, profesjonalistów, potrzebuje takich narzędzi jak yy, lisi ogon czy wiertarka udarowa. Moim takim bardzo ważnym atrybutem, bez którego się w ogóle nie ruszam, jest yy, poziomica, yy, specjalnie zakupiona w Szwecji. Jest to poziomica Hultafors, której boją się dosłownie wszyscy. Naprawdę, jak wchodzę z tą poziomicą na budowę, to wszyscy proszą mnie, abym od razu z niej wyszedł. Ale ja z niej nie wychodzę. Ja pokazuję, jak my montujemy okna. Bardzo czuła poziomica, naprawdę, fantastycznie się nią pracuje, ale tylko takim osobom, którym zależy naprawdę na jakości. Co nas wyróżnia? To to, że mamy na naszym aucie serwisowym osiemdziesiąt procent części zamiennych, co pozwala nam na szybką i skuteczną reakcję. Bardzo lubię zaopiekować się klientem od samego wejścia i uśmiech klienta po mojej wizycie. Siedzę w tej branży już dwadzieścia osiem lat. Wiele widziałem. I chciałbym naprawdę zmienić dużo. Wyjeżdżając do Szwecji mogłem to zmienić. Tego, czego brakowało mi całe życie tutaj w Polsce. Dokładności yy, i czasu na to, żeby poświęcić go na dobrze wykonaną pracę. No i wracam teraz z powrotem, żeby pokazać w Polsce, że jest to możliwe.
Let's go!